Dawid Śmiełowski przed galą Babilon M M A jedenaście. Powiedz, jak to nastawienie, to zbijanie wagi, jak się czujesz przed jutrzejszym bojem?
Witam wszystkich. E, Nastawienie, no bardzo, bardzo fajnie, fajnie się czuję, bojowe nastawienie. E, Waga poszła bardzo lekko, ponieważ był ten catchweight na sześćdziesiąt osiem i pół kilo. Byłem przygotowany na zbijanie wagi do sześćdziesięciu sześciu, gdzie, gdzie mam swój limit, lecz miałem zastępstwo, bo wypadł mi rywal, no i Damian wziął zastępstwo tutaj, no i musieliśmy umówić się na, na ten catchweight, tak? Więc zbijanie poszło bardzo dobrze.
A na ten moment, czy Damian Zor- Zorczykowski, przynajmniej na papierze, wydaje ci się najtrudniejszym rywalem w dotychczasowej karierze?
No powiem tak, Damian nie bez powodu był pretendentem do pasa tutaj, Babilonu. Yy, na rankingach też jest tam przede mną jedno oczko, czy tam na, tam kilka, na innej, yy, innej tutaj, na M M A Rocks był po prostu o, o jedno oczko ode mnie niżej, więc wyżej, przepraszam, więc myślę, że ta walka ma sens, no i na papierze jednak jest, yy, lepszy, skoro jest wyżej ode mnie, tak? Więc mi też taka walka się przyda, żeby go przeskoczyć po prostu tam.
No właśnie, gdybyś pokonał pretendenta, to da jasny chyba sygnał organizatorom Babilon M M A, e, że gdzieś chciałbyś tej walki o pas również.
Yy, nie ukrywam, chciałbym tej walki oczywiście, też, yy, Damian jest jakimś, mm, właśnie, mm, sygnałem, tak, do tej walki, lecz nie wiem, czy też będzie tak łatwo dostać tą walkę o pas tutaj z, y, Rutkowskim.
No właśnie, gdybyś chciał teraz walki z Rutkowskim, to musiałbyś chyba walczyć i o pas Babilonu, i o pas Fenu, przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie wiem, to jest, kurczę, już ciężkie pytanie tutaj do włodarzy. Na razie skupimy się na Damianie, przeskoczymy Damiana, no i będziemy myśleć, y, kto będzie moim następnym rywalem. Jeżeli to będzie walka o pas, to chyba bym się bardzo cieszył.
Czego się spodziewasz, e, po jutrzejszym pojedynku, po twoim, e, przeciwniku i gdybyś miał go scharakteryzować osobie, która przykładowo nie widziała jego walk, e, co byś powiedział na jego temat?
Mm, Dojrzały zawodnik, mm, zachowawczy, impulsywny, yy, eksplozywny przede wszystkim. I myślę, że najbardziej trzeba uważać na aspekt tutaj zapaśniczy i grapplerski z jego strony. Lecz tutaj też będą grały dużą rolę warunki fizyczne, więc nie wiem, czy dojdzie w sumie do tych, do tych, do tego parteru i zapasu.
No właśnie, jak stanęliście tu na ważeniu, to może nie powiem ogromna różnica, ale bardzo duża we wzroście. W zasięgu też pewnie będziesz miał. Czy myślisz, że na tą kategorię wagową, e, to będzie gdzieś twój atut, jeśli chodzi o te warunki fizyczne? E, I właśnie jak myślisz, czy, czy to pomoże ci w jutrzejszym pojedynku?
Na pewno mi pomoże. Myślę, że ten wzrost jest właśnie moim dużym atutem. W tej kategorii ciężko wyższego rywala. No i postaram się ten atut bardzo dobrze wykorzystywać i dopinać tam kolejne wygrane w swoim rekordzie.
Słuchaj, na koniec y, takie pytanie, pytam o to każdego. Tutaj wczoraj minęło dziesięć lat od walki Mariusz Pudzianowski kontra Marcin Najman i chciałem cię zapytać, co ty robiłeś dziesięć lat temu, e, na jakim etapie kariery, że tak powiem, e, zapytam, byłeś, e, ile miałeś lat w ogóle, że tak powiem?
E, Lat miałem czternaście, czyli wtedy jeszcze nawet e, nie trenowałem M M A, ale chyba jak każdy przed telewizorem oglądałem tą walkę i, i byłem ciekaw, co się stanie w, te, w tej ringu.
E, Trenowałeś jakieś sporty walki wtedy? W ogóle myślałeś, że pójdziesz w tym kierunku, czy, czy w ogóle nie miałeś tego w głowie?
Wtedy grałem w piłkę nożną. Yy, podobały mi się bardzo sporty walki, lecz jeszcze wtedy nie myślałem, że pójdę w tym kierunku. No i to nie był błąd z mojej strony, teraz to widzę.
Okej, z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za rozmowę i do jutra.
Dziękuję.